Przed nami 191 odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Matka chce zabrać Silę z powrotem na wieś. W domu dochodzi do nieoczekiwanego spotkania, które przerywa Kuzey. Feraye poznaje kolejne sekrety męża. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 191 odcinku Ask ve Umut, Miłość i nadzieja, odcinek 191 we wtorek, 13 maja 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Streszczenie 191 odcinka Miłość i nadzieja. Co się wydarzy w 191 odcinku Miłość i nadzieja? Sprawdź streszczenie TVP, w domu Bulenta trwa awantura. Na jaw wychodzą kolejne kłamstwa mężczyzny i tajemnice, które ukrywał przed żoną. Wspomniałeś o gaju oliwnym w Edremicie? Wypomina mu Belkis. Słucham? Co z nim? Zaczyna interesować się tematem Feraye. Tata go sprzedał, by wyciągnąć Gonul z więzienia, odpowiada Meli. I nie spytałeś mnie o zdanie? Pyta Bulenta żona. Mówiłem, że potrzebujemy pieniędzy, ale się sprzeciwiłaś, więc nie było wyjścia, odpowiada jej mąż. Feraye rozpacza na wieść, że Bulent sprzedał miejsce, w którym chciała spędzać wolny czas. Tymczasem do domu przychodzi Gonul. Czy matka Zeynep wyjaśni wszystkim, co robiła z Bulentem podczas ich ostatnich spotkań? Do starego domu Bulenta przychodzi Kawajden. Spotyka tam swoją starszą córkę, którą próbuje zmusić do powrotu na wieś i do ślubu. Siła opiera się matce, a kobieta dziwi się dziewczynie, że woli być służącą niż panią domu u Alpera. Kawajden zastanawia się, czy coś nie łączy jej córki z prawnikiem. Przyznaj się, doszło do czegoś z Kuzejem? Pyta matka. Nie, on nie jest taki, odpowiada Siła. Alper cię chce. Wciąż o tobie mówi. Chce cię poślubić, Kawajden próbuje wpłynąć na córkę. Ale ja nie chcę jego. Zrozum to, wykrzykuje dziewczyna. Tymczasem Nacie wraca do domu, a jej dzieci zwracają uwagę, że przyszła sama bez Sili. Pytałam o Silę, Julia próbuje się dowiedzieć, gdzie jest służąca. A gdzie ma być? Odpowiada jej matka. Nie rozumiem, stwierdza córka. Co tu rozumieć? Uratowałam przed nią syna. Przyjechała jej matka i zabierze ją na wieś, tłumaczy Nacie. Z kolei Kuzey zgubił portfel i domyśla się, że mógł zostawić go w starym domu Bulenta. Postanawia tam pojechać. Czy uda mu się powstrzymać Kawajden przed zabraniem Sili na wieś? Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.